No to jest tak naprawdę moja pierwsza sesja.
Jestem amatorką w tej dziedzinie.
No właściwie to druga. Pierwsza to było dawno i nieprawda.
W jakich tonacjach się dobrze czujesz?
Brązy, fiolety, żeby podkreślić zieleń oczu.
Stres jest zawsze, bo to są nowi ludzie.
Chyba każdy by się denerwował.
Na sesję zdjęciową z nią akurat mogłabym nawet na drugi koniec Polski pojechać.
Trochę bym chciała, żebyś trochę się za wózek schowała. Ciutkę. Uśmiech, jesteście zadowolone?
Ludzie potrafią się na moją rękę patrzeć bardzo niegrzecznie i nieelegancko i reagują, jakby to było nie wiadomo co. Chciałabym po prostu, żeby społeczeństwo się opatrzyło z naszym widokiem.
Dla nas wejście tutaj na te kamienie, czy wejście na stopień wagonu jest rzeczą zupełnie normalną. My się nie zastanawiamy absolutnie nad tym, że trzeba coś pokonać, że musimy przejść przez rów. Natomiast dla nich jest to problem.
Dzięki tej sesji myślę, że ludzie nie będą na nas patrzeć jak na osoby niepełnosprawne, tylko na nasze piękno.
Z takimi modelkami współpracuje się cudownie, ponieważ to są dziewczyny, które chcą współpracować, nie wstydzą się swojej niepełnosprawności. Chcą ją pokazać, chcą pokazać wszystkim, właściwie nam, że można normalnie funkcjonować, można pięknie wyglądać i cieszyć się z tego.
Ta sesja jest takim otwarciem okna na świat.
Oni muszą się na nas napatrzeć, żeby się przyzwyczaili, że też tu jesteśmy, też zajmujemy tą przestrzeń życiową.
A z nami w studiu Sylwia Gajewska, pomysłodawczyni Agencji Modelek dla Niepełnosprawnych i uczestniczka sesji, czyli fotomodelka również. Oraz Bogumiła Siedlecka, vlogerka, autorka vloga Anioł na resorach.
Dokładnie.
Sylwia, czy dziewczyny miały jakieś opory w tym materiale, który widzieliśmy, żeby wystąpić w takiej sesji?
Na początku bardzo się stresowały, natomiast podczas już sesji zdjęciowej rozluźniły się i współpracowały z aparatem bardzo naturalnie.
Aha.
Biorąc udział w naszym projekcie, chciały pokazać dystans do samych siebie i to, że choroba nie ma tak naprawdę znaczenia.
Bogusiu, ty też brałaś udział w innej sesji zdjęciowej, pamiętasz?
No, ja miałam kilka razy styczność z aparatem. Aparatu się jakoś tam nie boję i dlatego
Czy ty się w ogóle czegoś boisz, dziewczyno?
<laughs> Dlatego mogę się wypowiedzieć, że to jest bardzo fajna przygoda. Ale na co dzień znam to trochę od drugiej strony, ponieważ bardziej zajmuję się wizażem i widzę niepełnosprawne, jak i sprawne kobiety, które idą na swoją pierwszą sesję i ich metamorfozę.
Mhm.
Ja chciałam zaznaczyć, że tutaj w sumie nieważne, czy jesteśmy sprawne, czy niepełnosprawne. Jeżeli widzimy piękne zdjęcie i nas na tym zdjęciu dostrzegamy to piękno, którego nie widzimy w lustrze, to już jest przełom. I myślę, że tutaj taka agencja robi dobrą robotę, bo może dziewczyna, która nie wierzy w siebie i kompletnie nie widzi w lustrze tego piękna, na zdjęciu zobaczy coś, dzięki czemu może zmieni swoje życie. I wiem, że to tak brzmi górnolotnie, ale naprawdę uwierzenie w to, jacy jesteśmy, jest bardzo ważne.
Formularze zgłoszeniowe już są dostępne.
Tak.
Dużo dziewczyn się zgłasza do ciebie?
W ciągu miesiąca dostałyśmy około 60 zgłoszeń. Są to nie tylko kobiety, ale również panowie, którzy mają już swoje portfolio i jakieś osiągnięcia w tym kierunku. My nie szukamy piękna, takiego kanonu piękna, lecz chcemy pokazać dziewczynom ich naturalność i to, że można czuć się pięknie i kobieco nie tylko przed aparatem, ale i na co dzień akceptować siebie.
Słuchaj, są jakieś kryteria przyjęcia do agencji? Bo to jest twój pomysł, ta agencja, prawda?
Tak, wraz z Olgą Cieślar otwieram ten projekt. Kryteria. Jeśli chodzi o kryteria, według mnie nie ma jakichś szczególnych kryteriów. W Polsce inne agencje mają kryteria, jakim dziewczyny z fizyczną niepełnosprawnością nie są w stanie tak naprawdę sprostać. U nas liczy się pasja, przede wszystkim chęć i siła dążenia do swojego celu.
I robicie, rozumiem, dziewczynom, chłopakom pewnie też, skoro się zgłaszają, profesjonalne sesje, prawda?
Tak, no jednak sesje to nie wszystko i chcemy szukać osób, które chciałyby współpracować z takimi osobami na taką...
No właśnie, ja chciałam zapytać o zainteresowanie rynku.
No właśnie. To...
No niestety wydaje mi się, że rynek na tą chwilę jest dosyć zamknięty na niepełnosprawne fotomodelki. Wiem sama po sobie, że musimy działać na własną rękę. No jest to dosyć trudne wybić się gdzieś, ale mam nadzieję, że dzięki tej agencji, dzięki temu projektowi ktoś nas zauważy i zobaczy nie tylko te piękno zewnętrzne, ale i nasze wewnętrzne piękno, które możemy dać.
A macie jakiś pomysł na to, co możecie razem zrobić? No nie wiem, jakiś kalendarz, czy wiesz, sesję taką dużą fotograficzną, czy...
Mamy dużo pomysłów.
To zdradź nam jakiś.
Nie wiem, ja myślałam o jakimś pokazie mody z udziałem niepełnosprawnych osób. Dużo się słyszy o ubraniach. Dziewczyny potrzebują szyć na miarę. Natomiast fajnie by było, jakby ktoś się znalazł, jakiś projektant, który by się tym zajął.
Mhm.
Może Bogusia.
<laughs> No ja szyciem się nie zajmuję, ale to, co chciałam powiedzieć, to ja myślę, że sukcesem takiej agencji byłoby to, jeżeli inne agencje kontaktowałyby się z Sylwii agencją Bo potrzebują fajną twarz, bo
Ale projektowaniem.
Mhm.
potrzebują kogoś, kto będzie charakterystyczny, kto będzie dobrze przedstawiał markę.
Mhm.
Ja myślę, że kalendarz, jakieś takie rzeczy to są tylko jakieś szczeble, ale jeżeli wyjdziemy poza agencję, czyli inne agencje będą się kontaktowały z Sylwii Agencją, to to już będzie ogromny sukces, bo okaże się, że rynek nie będzie zamknięty.
Mhm.
Bo robienie czegoś we własnej puszce myślę, że jest dobre, ale na jakąś tam moment.
No właśnie, bo powiedzmy też o takim terapeutycznym. No, pewnie każdy z nas takiej terapii by potrzebował, że to nie jest tylko kwestia tego uwierz w siebie, ale to też jest szansa na to, żeby wyjść na świat.
No tak, myślę, że jedno wiąże się z drugim, że dziewczyny, widząc siebie na zdjęciu, widzą zupełnie inne osoby i zaczynają dostrzegać.
Ale wiesz, mówię jeszcze o tym, że widzisz, masz pięknie zrobione zdjęcia, jesteś na nich piękna, tak, to jest miłe, ale to, co jest ważne, to to, żeby świat odpowiedział na to, to znaczy, żeby te zdjęcia znalazły odbiorców, żeby znalazły zainteresowanie.
Mhm. Mhm.
Żeby się też sprzedawały, bo nie ukrywajmy, no modeling, fotomodeling to jest pasja, ale też biznes.
Mhm.
I jeżeli fotomodelka sprzedaje zdjęcia, tak, swoją twarz jakiejś marce, to jest też sukces, bo robić sobie zdjęcia w domu możemy sami i się przy tym dobrze czuć.
Mhm.
Ale tutaj jakby chodzi o wiele, wiele płaszczyzn, od telewizji po fotomodeling.
Sama możesz, obie możecie coś o tym powiedzieć, atmosfera sesji, to też ma takie działanie terapeutyczne, prawda?
Tak, wtedy mamy większą pewność siebie.
Zresztą dziewczyny mówiły w materiale, że to był ich jakiś pierwszy krok,
Mhm, tak.
Tak, na początku były trochę
żeby się
Ja
zestresowani.
pewnie poczuć.
zaczynałam 5 lat temu tą przygodę z fotomodelingiem i wiem, że dało mi to dużo pewności siebie i dzięki temu uwierzyłam w to, że mogę, że warto i zaakceptowałam siebie w 100% i mam nadzieję, że dziewczyny pójdą w moje kroki, bo naprawdę warto.
To możemy tylko powiedzieć, że zachęcamy.
To znakomita rekomendacja.
Zgłoszenia można nadsyłać.
Tak.
No i wespół będziemy starali się wspierać tę inicjatywę,
A my trzymamy za was kciuki.
Dziękuję bardzo,
Dziękujemy bardzo za wizytę w studiu.
będziemy starali się zainteresować również świat waszym pomysłem.
trzymajcie. No mam nadzieję taką.
Dziękujemy.